Chciałbym zacząć właśnie ten temat. No i co, pomodlimy się, ok? Także może powstańcie razem ze mną, poprosimy Boga o wsparcie. Panie Boże, przychodzimy do Ciebie, aby prosić o specjalne błogosławieństwo. Bardzo Ciebie proszę, abyś dał mi Twoje słowa i abyś też pozwolił tutaj zebranym rozumieć te rzeczy w taki sposób, w jaki Ty byś chciał, aby były rozumiane. Prosimy Ciebie, ześlij Ducha Świętego i bądź z nami w ten czas. Amen.
Amen.
Dobra. E, także tak jak zwykle mam jedną standardową prośbę do Was. E, możecie usiąść pewnie. Co nie widać? Mów, mów głośno.
Nie wiem, czy ma być widać ten fragment.
Nie, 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 wiesz co, bo jak, jak nagrywam kamerą, to wtedy migotanie jest straszne. Dlatego to, co trzeba zrobić, to po prostu chcę obrobić potem i powkładać slajdy pomiędzy, nie?
Fragment jest, a fragment jest, a, a gorzej.
No, no. Będzie powkładane, będą powkładane slajdy, bo y, już ustawiałem wcześniej, także. Także dobra, zaczynamy i mam, tak żebym was widział dobrze. Dobra. Mam standardową prośbę do was. Otóż jak będę mówił, to wy się modlicie, jeśli chcecie. Boże, włóż Twoje słowa w usta tego człowieka. Prosta modlitwa o to, żebym nie mówił od siebie. Dlaczego? No, temat jest dość ważny. Znaczy, dla ludzi, którzy są trochę obyci z Biblią, temat jest oczywisty, temat jest dość znany. Jednak zawsze dobrze sobie przypomnieć. Pewne znane, standardowe prawdy dobrze sobie przypomnieć. Dobrze raz po raz sobie o nich przypominać. Chociażby po to, że gdy spotykamy ludzi, którzy może nie słyszeli o Bogu, możemy im te prawdy w bardzo w łatwy sposób po prostu wyłożyć. Nie? Dlatego dzisiaj będziemy mówili o Ewangelii, która jest w Starym Testamencie, a konkretnie skupimy się na proroctwach. Zobaczymy, jakie proroctwa mówią o Jezusie, które są właśnie zawarte w Starym Testamencie i które się wypełniły. Okej, chyba straciłem zasięg w wskaźniku. Okej, jest. E, <clears throat> Otóż Jezus Chrystus to jest najbardziej kontrowersyjna postać wszechczasów. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale zwróć, należy zwrócić uwagę, że chociażby lata liczymy od tej postaci. Chociażby to, że on, że, że wiemy, że mamy teraz dwa tysiące czternasty rok, to historycznie się uznaje, że to jest dwa tysiące czternasty rok po Chrystusie.
I teraz Jezus powiedział pewną bardzo ważną rzecz, że nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. I to jest tak istotna sprawa w naszych czasach, że w zasadzie powoduje rozłam wszelkiego rodzaju. Jezus zresztą powiedział, nie przyszedłem przynieść pokoju, a miecz. Tym stwierdzeniem w czasach ekumenii on przy, przynosi miecz na ziemię. On mówi, nie jestem tak jak jakiś Zoroaster, jak Shiva, nie jestem tak samo równym jak Allah. Nie. Mówi, nikt nie przychodzi do Boga inną drogą niż tylko przeze mnie. Dlatego warto się zastanowić, czy ten człowiek był lunatykiem, czy może Mesjaszem. Rzeczywiście, tak jak o sobie mówił. Jest to chyba najważniejsze pytanie, jakie ludzkość, na, na które ludzkość powinna odpowiedzieć w naszych czasach. Kim jest Jezus Chrystus? Od tego zależy naprawdę dużo. Ponieważ wiele religii mówi, ok, my mamy Boga takiego, wy macie Boga takiego, jest, w jest to w porządku. I nie widzą różnicy. Jednak chrześcijaństwo, biblijne chrześcijaństwo zakładam, mówi, nie ma innej drogi. Jest tylko Jezus, inni bogowie nie istnieją. A jeżeli ktoś wymyśla koncepcję innego Boga, po prostu kłamie. Biblia w ten sposób stawia sprawę. Dlatego ważne jest, żebyśmy my mieli jakieś zdanie na ten temat. Okej. Jakie źródła niebiblijne mówią o Jezusie? Otóż jest ich całkiem sporo. Tutaj mam przykładowe dwa. Przykładowo Tacyt w rocznikach, to jest rok sto piętnasty, mówi, mówi takie słowa. Atoli ani pod wpływem zabiegów ludzkich, ani darowizn albo ofiar błagalnych na rzecz bogów nie ustępowała e, hańbiącego e, pogłoska, lecz, lecz wierzono, że pożar Rzymu był nakazany. Aby więc ją usunąć, podstawił Neron winowajców i dotknął najbardziej wyszu- wyszukanymi kaźniami tych, których znienawidzono dla ich sromot, a których gmin chrześci- chrześcijanami nazywał. Początek tej nazwy dał Chrystus, który za panowania Tyberiusza skazany był na śmierć przez prokuratora Poncjusza Piłata, a przytłumiony na, na razie y, zgubny zabobon znowu wybuchnął. Nie tylko w Judei, gdzie się to zło wylę, wylęgło, lecz także w stolicy, dokąd wszystko co potworne albo sromotne zewsząd napływa i licznych znajduje zwolenników. W tym jednym stwierdzeniu mamy w zasadzie przedstawione mnóstwo faktów. Chociażby fakt, że Jezus był, istniał, jako człowiek, że był skazany na śmierć, że rozpo, rozpoczął ruch religijny chrześcijaństwo, że Poncjusz Piłat jest realną postacią, bo to również jest poddawane w wątpliwość, i widzimy wiele, wiele innych jakichś takich ciekawych stwierdzeń. Również żydowski historyk Józef Flawiusz pisze takie, takie słowa. Festus już, już nie żył, a Albinus wyjechał, więc Ananiasz zwołał Sanhedryn i stawił przed sądem Jakuba, brata Jezusa, zwanego Chrystusem, oraz kilku innych. Oskarżył ich o naruszenie prawa i skazał na ukamienowanie. Widzimy, w jakich latach żył właśnie Józef Flawiusz, więc jest to jeszcze przed Tacytem, przed tym, przed napisaniem właśnie roczników. Również Talmud mówi o, o Jezusie. I są to tylko parę wzmianek. Tak naprawdę tych źródeł jest bardzo dużo. Jednak nie o tym byśmy chcieli mówić. Mam problem ze wskaźnikiem. Okej. Jakie jednak mamy dowody na to, że Biblia, tak naprawdę proroctwa w Biblii, te o których będziemy zaraz mówić, są prawdziwe? Myślę, że najlepszym dowodem jest, są właśnie zwoje z Qumran, które zostały w la- znalezione w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. No i historia jest dość ciekawa, teraz nie ma czasu, żeby o tym za dużo mówić. I znajdują się tam rękopisy, rękopisy z drugiego wieku przed naszą erą do pierwszego wieku naszej ery. To znaczy niektóre są datowane na przed naszą erą, niektóre rękopisy są datowane już na naszą erę. I wśród ponad dwustu manuskryptów biblijnych znajdujemy fragmenty z każdej księgi hebrajskiej Biblii, za wyjątkiem, wyjątkiem księgi Estery. Czyli w zasadzie mamy potwierdzoną biblijną autentyczność Starego Testamentu. Za wyjątkiem księgi Estery, która wiemy nie jest dużą księgą, dużo jakby nie tracimy. Są inne źródła, które ją mogą dowieść. Wśród tych zwojów znaleziono trzydzieści sześć odpisów psalmów. Księgi Powtórzonego Prawa znaleźliśmy dwadzieścia dziewięć egzemplarzy. Księga Izajasza w dwudziestu jeden egzemplarzach. Izajasz, jak wiemy, jest nazwany ewangelistą Starego Testamentu. W księdze Izajasza znajduje się najwięcej proroctw odnośnie Jezusa Chrystusa. Te zwoje zostały znalezione i są datowane na czasy przed Chrystusem. Zatem to, co w nich jest napisane, było napisane przed narodzeniem Jezusa Chrystusa.
Dobrze. Chciałbym się zastanowić nad jedną rzeczą. Jaka jest szansa na wypełnienie ośmiu proroctw? Tylko ośmiu. Tylko ośmiu. Ośmiu mesjanistycznych proroctw. I tutaj można powiedzieć, że jest to dziesięć do minus dwudziestej ósmej. Oczywiście jest to pewien szacunek, ale daje nam obraz, jakiego rzędu jest to, jest to liczba. Czyli jak sobie wyobrazimy tutaj ją, na, spróbowałem tak napisać w takiej, takiej formie, to jest jeden podzielony przez dziesięć i dwadzieścia osiem zer. Jakie to proroctwa? I czy rzeczywiście się wypełniły?
Było pięćdziesiąt proroctw wypełnione.
Niektórzy mówią pięćdziesiąt, niektórzy mówią trzysta, niektórzy w internecie znalazłem siedemset. Ja twierdzę, że na każdej jednej kartce Pisma Świętego jest mowa o Chrystusie.
Tak. No, takich e, proroków, no, mesji, mesjańskich, mesjańskich, no, można tak policzyć, który e, Ewangelia Nowego Testamentu wspomina, to pięćdziesiąt.
Tak.
No tak.
O, właśnie, tak. Tak, taki, tak bezpośrednio.
A tam jeszcze, który jeszcze nie wspominają, no nie ukazują.
Tak. Mhm, właśnie, właśnie. Tak właśnie jest. E, zaczniemy od pierwszego proroctwa, urodzony w Betlejem. Otóż Księga Micheasza, rozdział piąty, werset pierwszy mówi tak. Ale ty, Betlejemie Efrata, najmniejszy z okręgów judzkich, z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władcą Izraela, początki jego od prawieku, od dni zamierzchłych. O co chodzi z tym Efrata? Otóż były dwa Betlejemy. Jedno było Betlejem, które znajdowało się w Judzie, Betlejem Efrata, a drugie w kraju Zebulona. Gdyby Jezus urodził się w tym drugim Betlejemie, nie byłoby nas tutaj dzisiaj. Nie wypełniłby tego proroctwa. Jak wiemy, w Mateusza w rozdziale drugim, w wersecie czwartym, nie tylko tu, ale jest to przykład wypełnienia, czytamy słowa. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie Judzkim, czyli Betlejemie Efrata, za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, i tak dalej. Więc mamy dowód na to, że Jezus urodził się w Betlejemie Efrata. Dokładnie tak, jak przepowiedział prorok Micheasz około czterysta lat wcześniej. Również są proroctwa mówiące o tym, że przyjdzie pewien człowiek, który dopiero zapowie przyjście Jezusa Chrystusa. Był to Jan Chrzciciel. Jak czytamy w, znowu w księdze proroka Malachiasza w rozdziale trzecim, wersecie pierwszym. Oto ja posyłam mojego anioła, aby mi przygotował drogę przede mną. Potem nagle przyjdzie do swej świątyni Pan, którego oczekujecie. To jest anioł przymierza, którego pragniecie. Zaiste on przyjdzie, mówi Pan zastępów. Bóg tu mówi wyraźnie, że pośle człowieka, pośle pewną postać, która, no, anioła, posłańca, który przygotuje drogę dopiero dla Pana, dla Jezusa, dla Mesjasza.
Jak czytamy w Ewangelii Marka, jak napisano u Izajasza, proroka, oto posyłam anioła mego przed tobą, który przygotuje drogę twoją. Głos wołającego na pustyni, gotujcie drogę pańską, prostujcie ścieżki Jego. Na pustyni wystąpił Jan Chrzciciel i głosił chrzest upamiętania na odpuszczenie grzechów. A więc i to proroctwo zostało wypełnione. Okej. Jezus wjeżdża na osiołku. Jak wiemy, było to zapisane w Księdze Zachariasza, dziewiątym rozdziale, dziewiątym wersecie. Wesel się bardzo, córko syjońska. Wykrzykuj, córko jeruzalemska, oto twój król przychodzi do ciebie. Sprawiedliwy on i zwycięski, łagodny i jedzie na ośle, na oślęciu, źrebięciu oślicy. Ewangelia Mateusza daje nam opis wjazdu Jezusa do Jerozolimy, gdzie właśnie Jezus jako król, zapowiedziany król, wjeżdża na osiołku, jest witany hosanną, gałązkami palmowymi. Jest witany jako król Izraela. Okej. Kolejne ciekawe proroctwo jest odnośnie jego zdradzenia. Otóż w Psalmach czterdzieści jeden dziesięć czytamy, że został on zdradzony przez tego, z którym jadł chleb. Z kolei wypełnienie, jak wiemy, lecz oto ręka tego, który, który mnie wydaje, jest ze mną przy stole. Ewangelia Łukasza dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Został sprzedany za trzydzieści srebrników. W księdze Zachariasza czytamy słowa: wtedy rzekłem do nich, jeżeli uznacie to za słuszne, dajcie mi należną zapłatę, a jeżeli nie, zaniechajcie. I odważyli mi jako zapłatę trzydzieści srebrników. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia sześć piętnaście czytamy historię Judasza, który przyszedł do kapłanów i mówi: co mi chcecie dać, a ja go wam wydam. Oni zaś wypłacili mu trzydzieści srebrników. Ciekawe jest, gdy czytamy proroctwo z, z księgi Zachariasza, czytamy, że tak mówi Pan. Czytamy, że mówi to Jahwe i mówi, że wyznaczyli, że uznali właśnie, dali mi, odważyli mi jako zapłatę trzydzieści srebrników, a dalej Bóg mówi, że na taką cenę oszacowali mnie. Jest to ciekawe, że właśnie na taką cenę oszacowano Jezusa Chrystusa.
Tak samo.
Nie? Sam charakter jego procesu też jest dość ciekawy, również został zapowiedziany. Wiemy, że znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze. Wiemy, że Jezus nie powiedział, nie, nie mówił za dużo na swoim procesie. Oskarżano go o coś, o co był niewinny, jednak on znosił to w pokorze. Wypełnienie znowu w Nowym Testamencie. Wiecie, te wszystkie proroctwa są istotne. Pod tym względem, że jeżeli rzeczywiście zaraz pokażemy, że wszystko to się wypełniło, to jakie to ma znaczenie dla nas teraz żyjących?
Wiecie, Biblia jest księgą proroctw. Nie tylko o Jezusie. Biblia jest księgą proroctw na nasz czas. Skoro te proroctwa, jak widzimy, się wypełniły, to może jest ich więcej. To może możemy wywnioskować, jak patrzeć na wydarzenia naszych czasów pod kątem Biblii. Zobaczmy jeszcze parę innych proroctw. Parę, może ostatnie, ukrzyżowanie. Biblia nawet przepowiada to, w jaki sposób Jezus zginął. W Psalmie dwudziestym drugim czytamy, że przebodli ręce i nogi moje. W Ewangelii Jana w dziewiętnastym rozdziale, siedemnasty osiemnasty werset czytamy: a on, dźwigając krzyż swój, swój, szedł na miejsce zwane trupią czaszką, co po hebrajsku zwie się Gol- Golgota, gdzie go ukrzyżowali, a z nim innych dwóch, z jednej i z drugiej strony, a pośrodku Jezusa. Jezus oddał życie za nasze grzechy. I również to było jasno wyłożone w Starym Testamencie. To jest tylko osiem proroctw, które wam przed chwilą pokazałem, które się wypełniły co do joty. A co z proroctwami, które na przykład mówią o dacie Jego y, chrztu, o dacie Jego śmierci, o tym, że zniesie ofiary krwawe i z pokarmów. Co z całym systemem świątynnym, który mu, co z każdym jednym świętem żydowskim, które wskazywało w jakiś sposób na Jezusa.
Daniela. No.
Co chociażby z odzieniem Adama i Ewy, które również możemy traktować jako odzienie ze skór zwierzęcych złożonych w ofierze. Co z Abrahamem i Izaakiem? Ofiarowaniem Izaaka. Jak widzimy, właśnie proroctw jest bardzo, bardzo dużo. Także to są, to nie są wszystkie. Jezus powiedział takie słowa: badacie pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Zatem jestem zdania, że całe Pismo w jakiś sposób mówi o Jezusie. Gdzieś na każdej stronie myślę, żebyśmy znaleźli. Czy to na przykład historię Dawida. Bardzo często, jak czytamy historię Dawida i przyłożymy tą historię do tego, co robi Jezus Chrystus, weźmy historię Dawida i Saula. Saul jest tutaj jakby typem na szatana, A Dawid, znaczy szatana, który jakby jest królem, ale już jest inny namaszczony, królem tej ziemi, ale jest inny już namaszczony na, na władcę, jednak jeszcze nie może objąć panowania, ponieważ ten pierwszy żyje. Widzimy połączenie? Historii jest aż, aż zanadto. Jeżeli czytamy z otwartym sercem i szukamy w Piśmie Świętym, w Biblii Jezusa, znajdziemy Go prawie wszędzie. Całe Pismo świadczy o mnie, powiedział Jezus. Te pięćdziesiąt proroctw wspomnianych, które, o których czytamy wzmiankę w Nowym Testamencie, to czasem właśnie mówią, że jest to czterdzieści osiem, tutaj wiadomo, to wszystko jest szacunek. Ciężko tutaj mówić dokładnie. Jakbyśmy chcieli oszacować prawdopodobieństwo, yy, zrobił to Peter Stoner yy, w książce Science Speaks. Oszacował to na tyle.
Joj, to niemożliwe.
I to jest prawdopodobieństwo, że przez sześć tysięcy lat w historii naszej Ziemi urodzi się człowiek, który wypełni te proroctwa. To jest tylko czterdzieści osiem proroctw. Jeżeli każda kartka mówi o Jezusie, to ile ich może być? Jaka jest szansa, że Jezus nie jest tym, za kogo się podawał? Nie ma takiej szansy. Chciałbym, żebyśmy pamiętali, że Biblia mówi prawdę. Bóg jest dobry, a Biblia mówi prawdę. Biblia mówi prawdę o Jezusie, to po pierwsze. Ale również mówi prawdę w Apokalipsie i w Księdze Daniela, o naszych czasach. Skoro tamto się wypełniło co do joty, to jak wydarzenia z naszych czasów? Mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję na tych spotkaniach przejrzeć proroctwa dotyczące Jezusa, ale może bardziej przejrzeć proroctwa, które się tyczą nas w naszych czasach. Tyczą się historii Ziemi, tyczą się czasów średniowiecza, reformacji i chwalebnego powrotu Jezusa, o którym też bardzo wiele mówi Biblia. Dziękuję za uwagę. Amen.
Amen.